Do kolby destylacyjnej z ropą naftową wrzucamy kilka kamyczków wrzennych, aby zapobiec przegrzaniu się cieczy. Następnie montujemy zestaw do destylacji, w skład którego oprócz kolby okrągłodennej wchodzą deflegmator, termometr, chłodnica i odbieralnik. Kolbę umieszczamy w czaszy grzewczej i ogrzewamy, kontrolując cały czas zmiany temperatury układu. W miarę podnoszenia się temperatury w chłodnicy skraplają się związki o coraz mniejszej lotności. Ciecze te zbieramy do kolb stożkowych pełniących rolę odbieralników. Mieszanina, którą zebraliśmy do pierwszej kolby, ma postać bezbarwnej cieczy. Kolejna ciecz ma barwę jasno-żółtą. W trzecim odbieralniku barwa jest ciemniejsza. Na dnie kolby pozostała mazista ciemna substancja. Chcąc zbadać palność poszczególnych frakcji, przenosimy po dwa centymetry sześcienne każdej porcji destylatu do trzech parowniczek i zbliżamy zapalone łuczywko. Wszystkie próbki są palne, ale najłatwiej zapala się pierwsza frakcja. W przemyśle proces ten przeprowadza się w rafineriach i zakładach petrochemicznych.